Hej, twórco, jesteś tam? Tworzysz w sieci wartościowy content, edukujesz, uczysz, dzielisz się wiedzą, dzielisz się doświadczeniem i robisz to za darmo? Poczekaj, poczekaj, ten odcinek jest dla Ciebie, więc koniecznie posłuchaj do końca. Jakiś czas temu ktoś wyświadczył mi przysługę. Osoba, którą znam z social mediów. Zaproponowałam, jaką formę zapłaty preferuję i ile to będzie kosztowało. No, to była drobnostka, natomiast nie wyobrażałam sobie, żeby nie podziękować za ten czas, który mi poświęciła. I ta osoba napisała, że nie, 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 żadnej faktury ci nie będę wystawiać, natomiast jak chcesz, możesz postawić mi kawę, będzie mi bardzo miło. I dała mi link do Buy Coffee to. I o tym będzie dzisiejszy odcinek, ponieważ bardzo spodobała mi się ta forma gratyfikacji twórców w internecie. Postanowiłam trochę więcej dowiedzieć się o tej inicjatywie. Poczytałam na stronie internetowej, przejrzałam bloga, no ale tak sobie myślę, no kurczę, przecież nagrywam podcast, więc zaproszę do podcastu kogoś z Buy Coffee to. I dlatego dzisiaj moim gościem jest Hubert Antokolski, Executive Manager w Buy Coffee to. Cześć Hubercie.
Cześć.
Powiedz mi na początek, skąd w ogóle się wzięła idea i pomysł na Buy Coffee?
Pierwszy tak naprawdę szkic Buycoffee powstał w głowie Oliwii i Łukasza, moich współpracowników. I ten pomysł tak naprawdę wziął się z rzeczywistej potrzeby. Łukasz jest programistą i no jak to programista szukał często rozwiązań jakichś tam problemów związanych z kodem w internecie. No i wiadomo, że środowisko programistów to też są ludzie, którzy się chętnie dzielą ze sobą swoimi rozwiązaniami i robią to za darmo. No i historia była taka, że Łukasz kiedyś naprawdę znalazł rozwiązanie bardzo trudnego problemu, nad którym, nad którym się głowił długo i miał takie poczucie, że osoba, która rozwiązała mu ten problem, powinna zostać jakoś wynagrodzona po prostu. On miał takie poczucie, że, że to, on dostał to za darmo, ale to, było na, to była na, na tyle duża wartość dla niego, że, że czuł taką potrzebę, a nie miał takiej możliwości. No i tak naprawdę tutaj gdzieś tam to pierwsze nasionko pomysłu na, na Buycoffee zostało zasadzone. Potem oczywiście to wszystko zmieniało się w toku mojego dołączenia do projektu i w toku tak naprawdę naszych konsultacji z klientami. Ale pomysł tak naprawdę można powiedzieć, że sprowadził się do tego, że chcieliśmy dać możliwość ludziom powiedzenia takiego zwykłego dziękuję. Dziękuję Ci, że, że mi pomogłeś, dziękuję Ci, że jesteś, że, że postujesz content, dziękuję Ci, że rozwiązujesz moje problemy.
Wspaniała idea. I przyznam szczerze, że też mi bardzo pomaga rozwiązywać tego typu, mm, nie wiem, czy to mogę nazwać problemami, ale tego typu kwestie, kiedy chcę się komuś odwdzięczyć za coś. Chciałabym się też dowiedzieć od Ciebie, dlaczego warto jest skorzystać z punktu widzenia twórcy. Po pierwsze, czy ja muszę mieć firmę, czy jakąś działalność, żeby móc skorzystać z BuyCoffee?
To najpierw zacznę krótko. Nie, nie musisz. Nie musisz. Będąc osobą fizyczną, możesz korzystać z naszych usług. I tak naprawdę to też było naszym punktem wyjścia. Chcieliśmy, aby bariera wejścia i bariera, tak powiem, rozpoczęcia korzystania z BuyCoffee była jak najmniejsza. Dlatego nie stawialiśmy jakichś wymogów formalnych właśnie z, z, w związku z prowadzeniem działalności gospodarczej. No i dlatego właśnie z BuyCoffee tu warto skorzystać przede wszystkim, no bo można to po prostu zacząć robić bardzo szybko, bez jakichś zbędnych formalności, bez konieczności przechodzenia przez jakieś skomplikowane procesy. Oczywiście trzeba tam zweryfikować swoją tożsamość, dodać rachunek bankowy, no ale my zawsze wychodzimy z takiego założenia, żeby to było jak najprostsze i jak najszybsze. No i też robimy co możemy, żeby, żeby tego typu rozwiązania dostarczać. Wiemy, że no, nasi twórcy sobie też cenią to, że nasza strona jest przejrzysta, nie, nie staramy się tam upychać jak najwięcej informacji, jakichś treści, tylko po prostu udostępniamy to, czego, czego taki twórca oczekuje i można powiedzieć, że w stu procentach to wypełniamy.
A powiedz mi, czy muszę mieć osiemnaście lat?
Generalnie tak. Generalnie trzeba mieć osiemnaście lat.
Mhm.
My co prawda dopuszczamy taką sytuację, że osoba pomiędzy trzynastym a osiemnastym rokiem życia, która już ma tak zwaną ograniczoną zdolność do czynności prawnych, może z nami podpisać umowę. Będzie to wymagało oczywiście dodatkowej jakiejś tam weryfikacji związanej z zgodą opiekuna prawnego i tak dalej. Dotychczas mieliśmy chyba taką jedną bądź dwie sytuacje i wtedy faktycznie udało nam się to rozwiązać, ale to zazwyczaj troszeczkę dłużej trwa, wymaga jakiejś tam rozmowy bezpośredniej z, z taką osobą, czy właśnie z rodzicem tej osoby, wtedy też potrzebujemy jakiejś dodatkowej dokumentacji po prostu.
Mhm. A czy współpraca z Wami wiąże się z podpisaniem jakiejś umowy czasowej?
Tak naprawdę z punktu widzenia regulaminu e, zawieramy umowę z twórcą. Oczywiście to nie jest umowa papierowa, tylko umowa o świadczenie usług drogą elektroniczną. Czyli to jest taka standardowa, można powiedzieć, umowa, którą się zawiera z, z wszystkimi produktami, które są teraz dostępne w sieci. Ona nie ma czasu określonego. Oczywiście ma swoje terminy wypowiedzenia, ale myślę, że nie będę tutaj chyba zanudzał słuchaczy takimi szczegółami. Natomiast idea jest taka, że konto można założyć bardzo szybko i też można je bardzo szybko usunąć. Wystarczy się do nas zgłosić, trzeba będzie tylko tam wyzerować saldo, jeśli jakieś środki będą wisiały na tym koncie i można je po prostu usunąć. My też nie, nie mamy w zwyczaju przesyłania jakichś dodatkowych informacji, jakichś mailingów reklamowych. Nie, staram się nie nękać po prostu naszych twórców, tylko po prostu dać im takie narzędzie, które, które pomoże im troszeczkę finansować swoją działalność.
Mhm. A jak to wygląda z opłatami i prowizjami? To jakbyś mógł tutaj trochę więcej o tym powiedzieć. Za co ja płacę, jeśli korzystam?
Nasza idea była taka, żeby cennik opłat był jak najbardziej prosty i tak jak już wcześniej wspominałem, żeby nie było tej bariery wejścia. Więc rejestracja jest darmowa. Nie, nie, użytkownik nie musi płacić za samo korzystanie z serwisu. Jeśli nie będzie realizował transakcji, no to tak naprawdę korzysta z serwisu w sposób darmowy. Jeśli transakcje będą realizowane, czyli użytkownik będzie miał kawy na swoim koncie, no to my pobieramy w tym momencie dziesięć procent opłat. To jest związane z wiadomo, postawieniem samego serwisu, z obsługą naszej bramki płatności, ale pokrywamy też koszty wysyłki przelewów, koszty prowizji naszego operatora płatności, bo, bo, bo też z takim współpracujemy. Więc tak naprawdę sprowadza się to do tego, że jeśli na przykład ktoś postawi Ci kawę o wartości na przykład stu złotych, no to dziesięć złotych będzie automatycznie pobrane z salda, do wypłaty będzie dziewięćdziesiąt złotych. I to tak naprawdę już są wszystkie opłaty, te dziesięć procent, z wyjątkiem jednego przypadku, jeśli twórca będzie chciał robić sobie wypłaty częściej niż raz w miesiącu, ponieważ raz w miesiącu może to zrobić bez żadnej dodatkowej opłaty i po prostu my wtedy bierzemy na siebie koszt tego przelewu, bo on oczywiście też jest związany z jakimś tam kosztem. Natomiast jeśli ten twórca chciałby wypłacać pieniądze częściej, na przykład raz na dwa tygodnie czy raz w tygodniu, to każdy kolejny przelew to jest sześć dziewięćdziesiąt w tym momencie, które, które pobieramy z jego konta.
Chciałam Cię też zapytać właśnie, jak to wygląda z tą, z tą wypłatą. Rozumiem, że jeżeli ktoś stawia mi kawę, te pieniądze idą na jakieś takie przypisane do mnie konto, ale to nie znaczy, że od razu ja je mogę, e, nie wiem, zapłacić w sklepie tymi pieniędzmi, tylko muszę je sobie przelać na swoje konto osobiste. Tak to rozumiem?
Tak, dokładnie. No, z racji tego, że BuyCoffee to nie jest instrumentem płatniczym, tak jak Twoja karta na przykład debetowa albo teraz popularny Google Pay czy Apple Pay, nie jesteśmy instrumentem płatniczym, więc te środki muszą zostać przeniesione po prostu na Twój zwykły rachunek bankowy. W tym momencie musi to być konto, które jest prowadzone w polskim banku. Takie są wymogi takie prawne, które, które nakłada na nas polskie prawo, więc w chwili obecnej nie, nie możemy obsługiwać zagranicznych rachunków twórców. Wiemy, że to jest problem dla niektórych z twórców, dostajemy takie sygnały i, i robimy co możemy, żeby znaleźć takie rozwiązanie, które pozwoli nam troszeczkę też wyjść z naszym narzędziem do rynków zagranicznych. W tej branży nie jest to proste, a z racji tego, że my też jesteśmy początkującymi przedsiębiorcami, to po prostu musimy się udać po pomoc do, do ludzi bardziej doświadczonych i, i właśnie jesteśmy w trakcie.
Natomiast finalnie sprowadza się to do tego, że jeśli ktoś postawi Ci kawę albo kawy, to te środki gromadzone są na takim depozycie, który widzisz u siebie w profilu i one mogą zostać przez Ciebie wypłacone. Jest taki panel z wypłatami u nas w profilu twórcy. Tam można zlecić wypłatę i w ciągu dwóch, trzech dni roboczych, zazwyczaj następnego dnia roboczego, ale zależnie od banku to może być nawet do trzech dni roboczych, środki będą po prostu widnieć na, na Twoim koncie bankowym.
Przyznam szczerze, że myślałam, że powiesz mi, że jest tutaj jakaś, nie wiem, opłata aktywacyjna, żeby założyć to konto, albo jeszcze dodatkowy jakiś abonament oprócz tych prowizji. I w sumie jestem zaskoczona i aż ciśnie mi się pytanie, na czym wy w takim razie zarabiacie? Nie wiem, czy chcesz powiedzieć.
No, my zarabiamy przede wszystkim na prowizji, na tej prowizji, którą, którą pobieramy. Można powiedzieć, że ona w pewien sposób rekompensuje koszty bazowe, no i pozwala się też serwisowi rozwijać w takim tempie, w jakim oczywiście jest to możliwe. My lubimy często podkreślać, że no, nie jesteśmy jakąś korporacją, czy, czy nie mamy za sobą jakiegoś wielkiego funduszu venture capital, który, który stoi za tą ideą, bo my tak naprawdę jesteśmy no, dwójką ludzi, która miała jakiś pomysł, miała możliwość go zrealizować i, i postanowiła gdzieś tam zaryzykować swój czas i zaangażowanie. W ostatnich dwóch latach faktycznie ten projekt rozwinął się mocno. No ale w dużym skrócie zarabiamy na prowizji. Na ten moment nie, nie możemy powiedzieć, żebyśmy wypłacali sobie jakieś olbrzymie wynagrodzenia czy premie, więc to wciąż jest takie środowisko bardzo startupowe. Niemniej jednak mamy też plany na, na różne, na różne nowe produkty, o których może jeszcze na tym etapie nie będę wspominać, ale mamy plany też na, na, na ekspansję na nowe rynki, więc mamy nadzieję, że, że te właśnie kierunki pozwolą nam gdzieś też rozwinąć bardziej skrzydła.
Super, to ja trzymam kciuki. A powiedz mi jeszcze, jak to jest z podatkami, żebym się gdzieś nie zaplątała w jakieś skarbówkowe tarapaty, kiedy ktoś będzie mi te kawy stawiał, stawiał, stawiał. I co?
Okej, no to już tłumaczę. Dla nas to przede wszystkim było bardzo ważne na samym początku przy tworzeniu oferty i, i samego narzędzia, żeby, żeby wziąć to pod uwagę, no bo oczywiście wiemy, że, że podatki trzeba płacić, mimo tego, że nie za bardzo lubimy je płacić, to jednak trzeba je płacić. W przypadku BuyCoffee kropka to środki, które są przekazywane od wspierającego do twórcy, one mają charakter darowizny. I z punktu widzenia polskiego prawa podatek od darowizny i kwota wolna od tego podatku jest zależna od stopnia pokrewieństwa pomiędzy właśnie tymi dwoma podmiotami. W naszym przypadku jest to osoba wspierająca i jest to twórca, czyli wspierająca osoba to osoba, która przekazuje środki, twórca środki przyjmuje.
No i przy założeniu, że te dwie osoby nie mają ze sobą jakiegoś pokrewieństwa rodzinnego czy powinowactwa, no to należą do tak zwanej grupy trzeciej. W przypadku grupy trzeciej limit zwolnienia przez wiele lat wynosił cztery tysiące dziewięćset dwa złote od jednej osoby przekazane, czyli mamy tutaj do czynienia z jednym wspierającym i jednym twórcą i w przeciągu pięciu lat taki limit obowiązuje. Jeśli od jednego wspierającego w przeciągu pięciu lat jeden twórca otrzyma więcej niż cztery tysiące dziewięćset dwa złote, a co ciekawe, ten limit ostatnio został podniesiony, wydaje mi się, że do około pięć tysięcy trzysta złotych, więc różnica jest nieznaczna. Po przekroczeniu tego limitu trzeba się już skontaktować albo ze skarbówką, albo z, ze swoim po prostu biurem księgowym i, i, i odpowiednio to udokumentować. My niestety nie pomagamy w tym procesie, natomiast to, co mogę powiedzieć, to fakt, że nie zdarzył się nam jeszcze klient, który, w przypadku którego ten limit od jednego wspierającego byłby przekroczony. No a trzeba też powiedzieć, że mamy już w portfolio klientów osoby, które, że tak powiem, dobrze sobie radzą, monetyzując swoją działalność za pomocą BuyCoffee kropka to. My jesteśmy bardzo wrażliwi na tą kwestię, więc na bieżąco sprawdzamy tych najbardziej aktywnych twórców, ale też tych wspierających. I na ten moment tego limitu, który wynosi około te pięć tysięcy złotych, jeszcze żaden wspierający w ramach jednego twórcy nie przekroczył.
Mhm. Um, a powiedz mi, gdybyś ty tak miał zareklamować BuyCoffee kropka to, to jaka jest przewaga nad innymi takimi serwisami wspierającymi twórców?
Myślę, że kluczowa przewaga to to, że jesteśmy bardzo szybkim narzędziem, bardzo intuicyjnym i bardzo przyjaznym dla użytkownika. Sprowadza się to do tego, że kiedy twórca, jakiś influencer, youtuber czy, czy właśnie autor podcastu na przykład, tak jak ty, skieruje swoich obserwujących pod nasz link, to ci internauci dotrą na miejsce, gdzie tak naprawdę nic ich nie rozproszy, nikt nie będzie od nich wymagał żadnej rejestracji, wpisywania jakichś szczegółowych danych, nie będzie musiał akceptować żadnych zgód marketingowych, nie będą mu wyskakiwały żadne okienka. Tak naprawdę to, co będzie mógł zrobić, to tak jak w dobrej kawiarni po prostu wybrać jedną z kilku pozycji, które są, wiemy, sprawdzone, od razu przejść po prostu przez krótki proces płatności, no i na koniec podziękować jeszcze, rozstać się, że tak powiem, w miłej atmosferze. I, i to jest wszystko. I myślę, że główną taką przewagą naszego serwisu nad pozostałymi rozwiązaniami podobnymi na rynku jest to, że łączymy w sobie taką prostotę, elegancję, ale też, e, też tą komunikację w, w oparciu o kawę, która zawsze jest kojarzona z przyczyną do spotkania, do, do miłej rozmowy, no właśnie, czy do wyrażenia wdzięczności w postaci tego, że ktoś kogoś na tą kawę zaprosi, tak?
Mhm. Super, bardzo mi się podoba ta idea i też powiem jako osoba, która taką kawę w weekend komuś postawiła, to jest faktycznie bardzo proste, bardzo intuicyjne, kilka kroków i już kasa jest przelana. Nie ma, nie wiem, potwierdzenia milion regulaminów i tak dalej, i tak dalej. To wszystko kilka klików zajmuje. Także też zachęcam do stawiania kawy swoim ulubionym twórcom. A czy ty możesz mi powiedzieć, kto jest takim u was hard userem, jeżeli chodzi o influencera? Możesz zdradzić?
Nie wiem, czy powiedziałbym hard user, natomiast myślę, że takim najbardziej rozpoznawalnym u nas twórcą, kawoszem takim, można powiedzieć koneserem, jest pan Łukasz Bok z profilu Konflikty i Katastrofy Światowe.
Kawoszem. O.
Tak, on jest już z nami od ponad roku.
Mhm.
No i jego też działalność na Instagramie jest bardzo rozwojowa. On zdobywa kolejne tak naprawdę setki tysięcy followersów w takim tempie, że jesteśmy naprawdę pod wrażeniem i bardzo wspieramy jego działalność. Cieszymy się, że, że, że może z nami być. Tak, myślę, że, myślę, że to, to, to właśnie on.
To pozdrawiamy pana Łukasza przy tej okazji. Gdybym chciała sobie, gdybym chciała do was dołączyć i chciałabym, żeby ludzie stawiali mi kawę, jak powinnam im o tym powiedzieć, żeby to nie było takie, żeby, żeby w fajny sposób o was też powiedzieć. Słuchajcie, możecie mi postawić kawę. Masz jakiś taki zestaw dobrych praktyk, w jaki sposób o tym mówić?
Mhm, mhm. Myślę, że tak. Ten zestaw dobrych praktyk my budujemy, ale też rozwijamy go w oparciu o to, co komunikują nam twórcy. Myślę, że tutaj pierwszą kwestią byłoby to, żeby zastanowić się, za pomocą jakiego kanału chcemy się komunikować. To znaczy, jeśli prowadzimy profil na Instagramie, profil na Facebooku i na przykład kanał na YouTubie, czy właśnie publikujemy w, na Spotify czy w Apple Podcast, no to trzeba się zastanowić, gdzie to tak naprawdę może osiągnąć największą, największy zasięg, ale też gdzie ten użytkownik czy, czy obserwujący styka się z tą wartością, którą my dostarczamy. W Twoim przypadku myślę, że, że to jest idealny przykład podcastu, który mógłby zostać w którymś momencie przerwany, na przykład w najciekawszym momencie, albo, albo zaraz przed przedstawieniem gościa, albo, albo zaprezentowaniem jakiegoś interesującego materiału. No i wtedy ta uwaga jest najbardziej skupiona. W przypadku no na przykład wspomnianego profilu Konflikty i Katastrofy Światowe, no to tam tym najbardziej szerokim kanałem są stories na Instagramie. Myślę, że otwierane są przez setki tysięcy, a może nawet i miliony Polaków każdego dnia. I to też bywa dobry kanał. Jeśli ma się konto takie firmowe na Instagramie, można też link dodać do tego story i to jest, myślę, jeden z najbardziej efektywnych sposobów na komunikację.
Są też takie miejsca, które są specyficzne dla poszczególnych działalności. To może być czasami stopka maila w przypadku osoby, która udziela porad za pomocą maila albo umawia się na jakieś spotkania za pomocą maila. To też często bywają grupy na Facebooku, to bywają konwersacje na Telegramie. Szczerze powiedziawszy, jeśli chodzi o kanały, to, to jest ich naprawdę mnóstwo, więc to jest pierwsza rzecz, czyli wybranie odpowiedniego kanału. Druga rzecz to to, to żeby się zastanowić nad tym, jaka jest kluczowa wartość, czy, czy taki ten taki content, tak, tak, to mięso, tak, które my dostarczamy obserwującym i dookoła tego zrobić jakąś komunikację, czyli na przykład to, co robię na swoim profilu, to publikuję e-booki. No i z tych e-booków na przykład raz w roku zbieram jakąś taką kompilację, no i w podziękowaniu moim twórcom daję im taką kompilację jakiejś wiedzy z danej, z danej dziedziny na przykład i publikuję przy okazji link, że ktoś wtedy faktycznie ma taką skomasowaną wartość, no i wtedy jest to bardziej prawdopodobne, że, że nam tą kawę postawi, ale też zrozumie i, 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 i poczuje ten vibe. Um, Trzeba powiedzieć, że tych, tych porad jest mnóstwo i one są bardzo indywidualne do każdej działalności. Czasami wystarczy fajna data. Niedawno mieliśmy Międzynarodowy Dzień Kawy na przykład. Czasami można wrzucić taki link z okazji swoich urodzin, ale też można wrzucić ten link, bo się po prostu na coś zbiera.
Mhm.
Naszą ideą było to, żeby to było tak maksymalnie uniwersalne, że my się zdajemy też trochę na kreatywność twórców i bardziej my się od nich uczymy tego, w jaki sposób nasze narzędzie jeszcze może zostać wykorzystywane. I muszę przyznać, że cały czas jesteśmy pod wrażeniem kreatywności naszych społeczności twórców, bo, bo tak naprawdę każdego dnia przychodząc do pracy widzimy jakieś, jakieś nowe, nowe zastosowania.
A czy wy też jakoś promujecie mm, twórców?
Na tą chwilę promujemy twórców poprzez udostępnianie ich treści u nas na profilach. Jeszcze nie uruchomiliśmy naszego cyklicznego newslettera, ale to też jest taki kanał, którym myślę, że już, już niedługo będziemy też promować takich najciekawszych twórców na przykład z danego okresu. I oprócz tego myślę, że chcielibyśmy w przyszłości brać udział w większej liczbie tego typu rozmów czy, czy wydarzeń, jak teraz na przykład prowadzimy, tak? Jest to, jest to ewidentnie też sposób na to, żebyśmy wzajemnie zaprezentowali, no trochę ty nas zaprezentujesz, my ciebie zaprezentujemy i, i może coś, coś fajnego właśnie z tego wyjdzie. Więc myślę, że też tego typu inicjatywy to są, są zawsze przyjmowane przez nas z, z otwartymi ramionami.
Czy chciałbyś coś jeszcze dodać na zakończenie?
Ja bym dodał chyba, chyba to, co, to, co jest najważniejsze, bo to dla mnie o tyle jest taki moment w życiu, w którym myślę, że pierwszy raz jesteśmy w stanie zrobić coś naprawdę dużego. Mamy Spore ambicje, żeby, żeby BuyCoffee kropka to stało się też portalem, który nie funkcjonuje tylko w Polsce, ale też w innych miejscach w Europie, a może i na całym świecie. No i jestem bardzo podekscytowany, że mogę być częścią tej, tej wielkiej przygody i tego serwisu i cieszę się, że też widzę ludzi, którzy to doceniają i którzy korzystają i którzy zostawią dobre słowo i, i to jest po prostu świetne, że, że taką społeczność już kilkunastu tysięcy twórców nam się udało zebrać. Przez ostatnie dwa lata to, to była po prostu super przygoda.
Super, to i ja dołączę chyba. <laughs> Przekonałeś mnie.
Zapraszamy.
To była rozmowa kwalifikacyjna, tak naprawdę, nie podcast.
<laughs>
<laughs> Bardzo serdecznie Ci, Hubercie, dziękuję.
Dzięki.
I to już wszystko w tym odcinku. Bardzo Ci serdecznie dziękuję, że zostałaś, że zostałeś z nami do końca. W kolejnym odcinku za dwa tygodnie w poniedziałek na czynniki pierwsze wraz z moim gościem rozłożymy zrzutkę kropka p l. Dlatego, żeby nic Ci nie ominęło, najlepiej zasubskrybuj ten podcast. No i koniecznie, koniecznie, koniecznie daj ocenę na Spotify. Będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobisz i jeżeli napiszesz też do mnie na przykład na Instagramie nareszcie na swoim albo maila anna małpa nareszcie na swoim kropka p l. Widzimy się w social mediach, widzimy się też na LinkedInie na przykład. Zawsze jest mi bardzo miło, kiedy czytam wiadomości od Was, także pozdrawiam Was serdecznie, słyszymy się i widzimy. Cześć!